Bo szukamy właśnie kanału radiowego i coś znaleźliśmy.
Piosenka tygodnia w Radiu Marianki. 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 Piosenka tygodnia w Radiu Marianki.
Okej? Ojciec dyrektor da znak.
Dlaczego przyjechaliśmy w tym roku na Marianki? Bo gdybyśmy zostali w domu, byłby obciach. A tutaj czeka na nas ze swym uśmiechem ksiądz Stryczek. Czasami tylko tego pragnę, tego szukam. Na miły Bóg. Marymont dzisiaj wita was. To od Boga dla nas wszystkich czas. Na Mariankach znowu będzie czad. Czasami czuję się na Marymoncie jak na froncie. A na Wileńskiej życie podobno jest ciężkie. Gdzie w takim razie mam szukać dla siebie wytchnienia? Tu na Mariankach bez wątpienia życie się zmienia. Na miły Bóg. Marymont dzisiaj wita was. To jest od Boga dla nas wszystkich czas. A na Mariankach znowu będzie czad. Sam nie wiem, czemu mnie przyjęli do MDM-u. Bo z oszołoma tu potrafią zrobić zioma. Gdzie mogę znaleźć bratnią duszę, przyszłą żonę?
Zostaw naukę, wyłącz kompa, tu będzie pompa. Na miły Bóg, Marymont dzisiaj wita was. To jest od Boga dla was wszystkich czas. A na Marianka znowu będzie czas. Ojciec dyrektor troskliwie się koło sprząta. Cierpliwie przypomina rozkład jazdy i numer konta. Składka niewielka, ale impra będzie wielka. Radio Marianki wciąż nadaje, radość nam daje. Na Marianka, Marymont dzisiaj wita was. To jest od Boga dla nas wszystkich czas. A na Mariankach znowu będzie czas. Na miły Bóg, Marymont dzisiaj wita was. To jest od Boga dla nas wszystkich czas. A na Mariankach znowu będzie czas.